Cześć widzowie! Fame M M A dwanaście już w tą sobotę, a my spotykamy się kolejny raz przed galą, aby tą galę wytypować. Typujemy z oficjalnym sponsorem Fame M M A i oczywiście oficjalnym bookmacherem Betcliciem. Z okazji Fame M M A dwanaście Betclic przygotował konkurs, w którym można wygrać podwójną wejściówkę, w sumie dwie podwójne wejściówki na galę Super V I P. W pakiecie pięciogwiazdkowy hotel, bilet Super V I P z cateringiem i z open barem, spotkania z influencerami, limuzyna, gift pack. Jest naprawdę o co się bić. Więcej szczegółów w linku na dole. Pamiętajcie, aby przy rejestracji, kochani, użyć kodu ISAMU pięćset pięćdziesiąt. Dostaniecie zwrot w przypadku przegrania pierwszego kuponu na swoje konto w postaci bonusu, który musicie obrócić. Także możecie dostać drugie życie, jak użyjecie kodu ISAMU pięćset pięćdziesiąt. Pierwszą walkę, jaką będziemy obstawiać, to będzie Ryba kontra Koro. Ryba już się bił, Koro nie. Koro wydaje się wytrenowany, ale Ryba już się bił. Koro może nie ogarnąć stresu, który go spotka w klatce. Ryba raczej jest na to przygotowany. Ryba wygrał z Filipkiem, który jest dość mocny, więc wydaje mi się, że w tej walce wygra Ryba. Od razu sobie kuponik zrobię przy Was. Kolejna walka. Tańcula kontra Jacek Murański. Klatka rzymska, trzy na trzy, e, łokcie, dwadzieścia dwa lata różnicy. Chyba Tańcula jest cięższy, silniejszy, zwinniejszy, bardziej wytrenowany. Także obstawiam na Tańculę. Szkoda, że nie walczy Mateusz Muran-Murański, bo zobaczyłbym tą bitkę już tak na z chłodną głową, jakby Arkowi ta walka poszła. Dwa, że mi się wydaje, że młody Muran to jest e, dużo cięższy przeciwnik, bo jest nieobliczalny i ma łeb ze stali. No ale nic, lecimy dalej. Maciej Szewcu kontra Krycha. Ja lubię Szewca, bardzo mi pomógł przy promocji One Night Casino. Dobry chłopak ogólnie. Krychę znoszę. Aktualnie ma swoje pięć minut. Wygrał poprzednią walkę według mnie niewidowiskowo, tak na pograniczu. Obstawiam na Szewca, ale jak Krycha wygra, to on by musiał się już bić o pas. Tylko z kim? No bo on trenuje już z Polakiem. Są z tego samego klubu. Czy Krycha znów będzie się przynosił, jak wygra? Ale najpierw musi wygrać. Szewcu jest mocnym przeciwnikiem, bił się z zawodowcem i bił się z Ambro, czyli praktycznie z zawodowcem. Z Ambro miał bardzo wyrównaną walkę, no z Gamu fajnie, że przetrwał dwie rundy. Jest charakterny, nie boi się e, bitki w klatce. Wydaje mi się, że wygra tą walkę w drugiej rundzie. Ania I B F Pro kontra Kamiszka. Kamiszka jest bardzo mała.
Jest e, zadziorna, jest techniczna, jest parterowa, ale wydaje mi się, że kurwa Ania to wygra. Ania to wygra, bo ona, okej, boksowała. Boks się w ogóle praktycznie nie przekłada w sportach, e, znaczy nie przekłada się w M M A, bo jak się bije jakikolwiek bokser z parterowcem, zawsze parterowiec wygrywa, ale mi się wydaje, że ta Ania przez ten czas, e, który minął od ostatniej walki, ona mocno szlifowała zapasy. Jest duży kurs, więc warto zaryzykować. Lubię e, szpilę. Kurwa, ale ja chyba zaryzykuję. Ja zaryzykuję i na Anię postawię. Zusje kontra Marti Renti. No Marti Renti musiała się jeszcze z dwa razy urodzić, żeby pokonać Zusję. Zusja jest wariatka, Zusja się nie boi, Zusje jest e, faworytką, Zusje jest gwiazdą, Zusje jest showmanką. E, wydaje mi się, że Zusje w pierwszej rundzie odeślę Marti Renti w zaświaty. Także obstawiam na Zusję. I teraz Kacper Błoński kontra Mateusz Fitlovers, gościu, który jest wytrenowany przez całe życie. Sam mówił w wywiadzie, że trenował dwadzieścia lat łącznie, jakieś, jakiekolwiek sporty. M M A zajmuje się gdzieś tam od półtora roku. Ja bym to pomnożył przez dwa, dwa i pół. Umówmy się, że trenuję M M A z przerwami z cztery lata. Jakie, ogólnie sporty walki, gdzieś jeszcze wcześniej się wkradło rok e, jakiegoś kung fu czy czegoś, ale jest mniejszy. Jest mniejszy fizycznie i mi się wydaje, że psychicznie Kacper Błoński jest bardzo mocny i Kacper Błoński nie dość, że jest mocny fizycznie, psychicznie też jest dosyć, dosyć potężny fizycznie. Ja daję swoje pieniążki na Kacpra, chociaż wydaje mi się, że to będzie jego najtrudniejsza walka w życiu. Widziałem, jak tarczował ten Mateusz, bardzo mało on w sumie pokazuje, ale, ale jest zadziorny, nie? Kopie, salta i tak dalej, ale brutalna siła chyba Kacpra Błońskiego tutaj przeważy i, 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 i Kacper tą walkę wygra. Bestia Piechowiak kontra e, Radzikowski. I teraz tu pójdę sympatią, bo przez Monikę bardzo dużo oglądałem Goggleboxa i mi się wydaje, że w tym Goggleboxie najlepszą postacią e, był chyba właśnie Radzikowski, taką, którą najbardziej polubiłem. Akcję jak tego jednego swędziało podniebienie, Radzikowski mu zwrócił uwagę, jego miny i, i teksty zrobiły ten program według mnie, więc ja sobie daję na Radzikowskiego. Trenuję w Ankosie, silny chłop, zrzucił dużo kilogramów. Te dwa czołgi się ze sobą zderzą, to wydaje mi się, że ta walka nie wyjdzie poza pierwszą rundę. Tą walkę wygra Radzikowski. Adrian Polak, Polański kontra Maksymilian Wielka Szyja. Wiewiór na swoich środkach, których jest aktualnie, o których nie chcę mówić, ale jest, jest zdecydowanym faworytem i to nie przez środki, tylko przez jego parter. Wydaje mi się, że Wiewiór przeleży tą walkę na Polaku i Adi straci pas. Więc ja bym kliknął sobie tutaj na Wiewióra i kurs jest nawet fajny, więc klikamy na Wiewióra. I ostatnia walka, Don Kasjo kontra Marcin Wrzosek. W formule M M A Marcin Wrzosek by rozszarpał Kasjusza pewnie w pierwszej rundzie.
Ale w boksie wydaje mi się, że Kasjo przez swoje warunki fizyczne, no i teraz widać, że się przykłada, zobaczcie, jak on wygląda. Ma ogromną szansę wygrać tą walkę. Ja obstawiam tutaj na Don Kasjo, bo kurs jest duży. Na Wrzoska bym postawił wszystkie pieniądze, jakie mam, gdyby się bili w M M A, ale z racji tego, że się biją w boksie, obstawiam na Kasjusza. I kurwa, kurs nam się zrobił sto dwa złote. sto dwa złote, obstawiam dwieście złotych i mogę wygrać szesnaście tysięcy. Słuchajcie widzowie, ja wam życzę, żebyście wygrali jak najwięcej pieniążków. Pamiętajcie, że zakłady bukmacherskie są dozwolone w tym kraju od osiemnastego roku życia. My obstawiamy z legalnym polskim bukmacherem Betclic z kodem ISAMU pięćset pięćdziesiąt. Drogi widzu, przy rejestracji masz szansę na drugie życie. Tak jak już mówiłem wcześniej, możesz dostać zwrot w postaci bonusu na swoje konto w przypadku przegranego pierwszego kuponu. Następnie do pięćset pięćdziesiąt złotych, następnie tą kwotą musisz obrócić i wtedy możesz sobie ją wypłacić. Ja kłaniam się nisko aż po same kule i liczę na to, że w komentarzach napiszecie wasze typy i zostawicie lajka. Kłaniam się nisko aż po same kule.